Siemanko, z tej strony Damian i dzisiaj w tym odcinku z eafc Mobile 25 otworzymy sobie jedną paczkę za gemy też w sklepie, przejdziemy też do jednej z wymian, no i też pokażę wam, jakie postępy poczyniłem w trzecim tygodniu. Już mamy 3 tygodnie eventu Winter Wonders, więc zostają już tylko dwa, a później wiadomo, będzie jakiś nowy event, może będzie to Team of the Year, jeszcze nie ma żadnych nowych informacji o tym, więc zobaczymy, co będzie dalej, ale jeszcze póki co mamy ten event zimowy, więc przejdziemy do niego. No i to jest pierwszy film w tym roku, więc mam nadzieję, że w tym nowym roku kogoś dobrego trafimy. I tutaj mam oczywiście tą zakładkę, gdzie gramy dalej tutaj, żeby sobie tu wbijać punkty i tutaj kończyć te sobie nagrody i odblokowywać sobie elementy tutaj do tych bałwanów. Ogólnie taka ciekawostka, jak mieliśmy tutaj pierwszy tydzień, to mieliśmy ogólnie czapkę, tutaj bałwan miał taką czapkę takiego pachołka niebieskiego i tutaj w drugim tygodniu już inne ma nakrycie głowy, już tutaj ma koronę, więc tutaj bałwan król. No ciekawe, czyli w każdym tygodniu inaczej ten bałwan będzie wyglądał, więc my tu zaraz przejdziemy do paczek. Tak więc no jeszcze tutaj ten trzeci tydzień sobie rozegram i później jak po skończeniu jeszcze zostają tu 2 tygodnie, czyli te logo premium będzie odblokowane. No ale my przejdziemy teraz do nagród, mamy te Winter Wonders tokeny, później jeszcze sobie oczywiście ogarniemy jedną wymianę i paczkę jeszcze też otworzę. I tutaj jeszcze spróbujmy, zobaczymy, czy uda nam się trafić coś ciekawego. No 300 gemów. Dobrze, że te gemy wpadają. No ale zobaczmy, może tutaj, bo liczę na te 2000 gemów. No tutaj zawodnicy, no dobra. Raczej będziemy odświeżać, bo pewnie bym musiał tutaj te tokeny dalsze już wrzucać, więc zobaczymy dalej. Może w tym rozdaniu będzie lepiej. Bo przydałoby się o raz to trafić, ale raczej nie trafimy od razu tych gemów. No ale dobra, i tak mam te punkty do wykorzystania, więc i tak trzeba wykorzystywać, żeby później mieć te nagrody i później móc sobie ulepszać dalej zespół. No tu mamy tokeny, więc dobra, tak więc jeszcze tutaj będą jakieś kolejne paczki, jeszcze około tak mi się ponad 10.
Więc zobaczmy. No dobra, próbujemy, żeby te gemy jeszcze trafić. Przydałoby się, ja akurat nie oszczędzam gemów, wiem, że niektórzy mają więcej gemów grając poprzez inne gry, ale ja akurat nie mam na to czasu, żeby też grać w inne gry i zdobywać gemy za wykonane zadania. No ale dobra, trafiliśmy 2000 gemów, więc jest ok. Więc jeszcze tutaj będziemy sobie dalej otwierać, ale zaraz przejdę do wymiany, więc przejdziemy sobie. O, tu będzie zawodnik, no to później to zrobimy. A my przejdziemy teraz do wymiany, którą mogę zrobić. Rzucam zawodników, tych, których oczywiście nie używam. No i zobaczmy, czy ta wymiana będzie szczęśliwa. Czy trafimy kogoś wyżej ocenionego, powyżej setnego ratingu. No mamy Finlandię. No nie wiem, co możemy oczekiwać. No Kamara 99. No słabo. Nic dobrego nie siadło. Tak więc wracamy dalej do tego otwierania. Więc lecimy. Tym razem będziemy walczyć o kartę od 97. O, tu mamy gift box, taki prezent, więc będziemy mogli sobie tu już odebrać. O, i tutaj jest fajnie, bo to w sumie to nas przybliża do lepszej paczki, bo dzięki temu jeszcze tylko 700 gemów i w sumie by miał 15 tysięcy gemów, więc może jakbym szczęśliwie tu odbierał te nagrody, może się uda uzbierać 15 tysięcy gemów i wtedy może się udało odebrać tą lepszą paczkę. No dobra, tak więc lecimy. No i co? My tu jeszcze mamy kilka paczek. No tu zawodnicy, jak nie będę musiał tutaj odświeżyć. Jeszcze próbujemy dalej, żeby te gemy tutaj zebrać. No ale tu raczej nic z tego. W sumie tak, teraz myślę odświeżę. No niestety nie trafimy zawodnika, ale walczymy dalej tutaj o gemy. Więc tak, mamy tutaj znów zawodników. Trzeba dobre te okienka otworzyć. Dobra, już tutaj otwieramy dalej. Ok. No 3 miliony monet, ok, dobra. Ale przydałyby się gemy, żeby nazbierać na tą paczkę. Dobra, no tutaj mamy transfer pointy.
I teraz może tu na boku otworzymy, no już trochę mało punktów nam zostało, no 100 gemów, no jeszcze braknie nam, bo to 500 gemów do otworzenia tej paczki. Jak nie, no to będę musiał coś wykombinować. No jeszcze tu mamy zwrot tokenów. Dobra, no to spróbujmy może tutaj. Może jednak tu. No nie, zawodnicy brązowi, nie tego oczekiwałem. No dobra, tak więc będę musiał tutaj ogarnąć te gemy, żeby sobie otworzyć tą lepszą paczkę. Pokażę wam dokładnie, co chcę otworzyć, bo tu mamy limitowane oferty, gdzie tu mamy oczywiście z tego eventu zimowego możliwość trafienia już graczy od 98 do 105. No i tutaj w tym tygodniu mamy tak: Hazard, jest De Bruyne, Okocha, Kompany. No fajne karty są, tylko musiałbym dozbierać gemów. Więc zaraz sobie to ogarnę. Jeszcze tylko chciałem jedną rzecz zrobić. Więc zaraz będziemy sobie tutaj ogarniali jeszcze te gemy. Wam jeszcze pokażę mój skład na ten moment. Ogólnie mam tutaj tego Freda, to jak ktoś oglądał uważnie poprzedni film, to kupiłem go za ponad 270 milionów. No i tutaj Papin, Vela jest na prawym skrzydle. Więc zaraz tutaj ogarnę gemy i będziemy się widzieć, gdy będę otwierał oczywiście paczkę. Okej, moi drodzy, w takim razie teraz już otworzę paczkę za 15 tysięcy gemów. Udało mi się tu już nazbierać, więc otwieramy paczkę wymienną, więc przejdziemy teraz tutaj, gdzie możemy trafić. Pele, jest Hazard, De Bruyne, pozostałe karty 102, 103. Zobaczymy, czy coś dobrego trafimy, więc paczka leci i zobaczmy. No i dobra, mamy animację i tu jest flaga Islandii. Nie zwiastuje to nic dobrego. Jest to Haraldsson, którego też ostatnio trafiłem w tej wymianie, gdzie były też niewymienne karty, więc no trochę słabo. Liczyłem na kogoś nowego. No ale dobrze, tak więc raczej będziemy już kończyć ten materiał. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Wpadajcie też na Instagrama, też zostawiajcie łapeczki w górę, subskrypcję na moim kanale. No i też możecie w komentarzu napisać, co w trzecim tygodniu udało Wam się zrobić w tym Winter Wonders, jakie nowe karty u Was padły. A już kończę tu na tyle. Trzymajcie się, cześć.